Spróbujemy dolecieć. Damian! Ja ci mogę jednego.
No dobrze, no. Żebym przynajmniej zaczęła. Bo przy dwóch klockach już jest grubo. No.
Daj mi to tak, bo się zgubiłam.
Skomplikowana gra.
No ja nawet nie zaczynam od, od dwóch albo trzech.
Tak?
Jak, jak się nauczysz szybciej układać, jak są cztery albo pięć?
Bo też trzeba wiedzieć, jak, ile, jak te klocki, jakie, mogą, jakie możesz z nich jakby figury ułożyć.
No. I jak tak poukładam trochę przy czterech albo pięć przy łatwym, to łatwiej będzie już później mi w to przejść, a od razu to... Mamy samoloty?
Wiksa.
Czekam na samolot, bo ostatnio czekałam siedem godzin.
Wiksa, powiedz, gdzie jest, gdzie się aktualnie znajdujemy?
Yy, w Rzeszowie. Cały czas w Rzeszowie.
Na lotnisku.
Na lotnisku w Rzeszowie.
Tak jest. I czekamy sobie na naszego...
Czekamy, ale patrz, już przyleciał. Spóźnił się, ale przyleciał.
Ale skro... Mały, ale skromny. Inaczej, inaczej. Skromny.
Skromny, ale...
Skromny, ale nieskromny. Aby nie było usterki w silniku jak ostatnio.
Tak, spróbujemy polecieć.
Tak, kapitan do nas powiedział e, po, dwóch, po dwóch godzinach grzebania w silniku powiedzieli, no spróbujemy dolecieć.
Tam się, tam się przytulają, to chyba coś musiało być na rzeczy. Spróbujemy dolecieć.
I jakaś pani do nas mówi, ja już zadzwoniłam do córki, gdzie chciałabym być pochowana. A my, aha.
I to było całkiem serio.
No, no poważnie to było.
To było na poważnie.
Czyli ostatnim razem, jak leciałyście do Stuttgartu, był problem z silnikiem. Dlatego takie opóźnienia.
Dwie godziny się sp- y, spóźnił nasz samolot, więc nie zdążyłyśmy na przesiadkę.
Tak, pan inżynier musiał przylecieć z Warszawy, więc czekaliśmy, żeby pan przyleciał najpierw z Warszawy. Stwierdził, że no, spróbujemy.
No nie wiadomo, czy to działa.
I polecimy, no.
Tym razem problemu raczej nie będzie. Mamy swój prywatny samolocik.
Prywatny mamy?
Prywatny?
Oczywiście.
Czy LOT może nas sponsorować?
Lot?
Pole tak, polecamy
O!
To musimy się ich zapytać.
się. Polecamy się.
Tak.
Ja bym bardzo chętnie poprosiła taki właśnie czarterowy.
Możesz zostać ambasadorem, jakbyś chciała.
Bardzo chętnie. Ja mogę udostępniać wszystko na Instagrama z moich podróży. Szczególnie do Japonii. O, kupcie mi bilet do Japonii.
Na razie...
To jest twoje już.
Na razie, na razie będziemy lecieć do Włoch, do Conegliano.
I zaraz, po, zaraz post będzie.
A tam było.
Polska siatkarka dostała free bilet do Japonii.
Tak.
Na razie do Conegliano, Liga Mistrzów przed nami, a później będą przyjemności jakieś inne, o,
No.
Ja tam słyszałam, że na...
te wakacyjne.
ja słyszałam, że najpierw przyjemności, <laughs> potem...
Czyli chcesz zmienić kolejność?
Ewentualnie obowiązki. Tak. Z windy.
Nie no, muszę jeszcze Kasię nagrać, bo Kasia tak bardzo chciała.
I potem nagra siebie taki spocony.
Kasia, powiedz nam o grze przynajmniej. Powiedz nam o grze. Co to za gra jest?
Super jest ta gra. Polecam.
Ja to zaraz po prostu...
Kasia Wenerska.
I dziękujemy. Gabi, pomachaj. Pomachaj. Dziękuję.
Zapytać się o co pytają? O co, yy, po co biegają?
Na końcu gwiazdy. No jak tam dzisiaj podróż?
A przyjemnie.
Przyjemnie.
W porównaniu do tego, co się działo ostatnio w naszej podróży do Stuttgartu, to naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie polecam takie loty.
Krótki.
Przyjemny.
Bez opóźnień.
Bez opóźnień.
Gdzie się teraz wybieramy?
Na trening trzeba się trochę ruszyć, nie?
Poznać halę. Ale ty znasz tą halę już.
No tak, byliśmy tutaj w tamtym roku, nie? Gabrysiu, przyznaj rację. Ciao!
To co, do zobaczenia na...
No hej!
Znajdujemy się w Conegliano. A na szczęście lot i cała podróż była zdecydowanie krótsza niż do Stuttgartu, więc e, trenujemy, jesteśmy zdrowi, w pełni optymistyczni, że wygramy ten mecz. No nie jest łatwo, bo ostatnia podróż do Stuttgartu plus mecz z Chemikiem pięciosetowy, więc w tych nogach trochę już mamy, ale dbamy o regenerację. Tym razem ta podróż naprawdę była krótka, więc wystartowaliśmy o godzinie ósmej, po ósmej, około trzynastej już byliśmy w hotelu na lunchu i w pokojach, więc mam nadzieję, że to nam wystarczy, do, żeby zregenerować się i jutro zagrać dobry mecz.
Dzień uważam za zakończony.
Poczekaj, chodź porozmawiamy.
Ojeju, no.
Powiedz, dzisiaj drugi dzień wyjazdu w Conegliano.
Mhm.
Dzisiaj ważny dzień, bo dzisiaj jest dzień meczowy.
Tak, bardzo ważne, no.
Jak nastawienia?
Pozytywnie, bo jak wstałam, to zobaczyłam to słońce, którego nam w Polsce ostatnio brakuje.
Może pokażemy. Wszędzie słoneczko, pięknie jest.
I stałam chyba przez piętnaście minut na balkonie i łapałam słońce. I mówię, nie wchodzę do pokoju, choć było mi tak zimno. O, i tak stałam do tego słońca. Także zapowiada się dobrze, od samego rana.
Czyli pozytywne nastawienie, walczymy i każdy punkt się liczy na wagę awansu.
Tak. No, i mam nadzieję, że zmontujemy tu niespodziankę i Conegliano, i, i wszystkim innym.
Dokładnie. Trzymamy kciuki, do zobaczenia gdzie?
Na hali, we Włoszech.